Siemano, siemano, witam wszystkich. Kolejny odcineczek z G4. Dzisiaj bez pomysłu, po prostu będziemy kręcili żyla, ściaki jak zwykle, hamidła. Nie wiem co jeszcze, jak to nazwać, tyle mi się od Pompa Teamu <laughs> skojarzeń wzięło. Wiecie co? Widzę, że Szeliga jest na stronie, ale oni robią po 5K flip. Próbowałem polować na niego za 50K, no ale niestety nie dołączył, dlatego zrobimy sobie bitewkę na boty. Same grube bitwy robimy, samiutkie grube bitwy, bo nie opłaca się innych. Nie ma co ukrywać. Przy takim balansie robimy 15 koła bitewka, 4 boty, no i na ten odcinek chcę przeznaczyć te 95K. Mam nadzieję, że nie przegram wszystkiego. Ale no to jest limit, który mogę wykorzystać. Taki sobie dałem. Tutaj w EQ jeszcze mam. No wczoraj na live troszeczkę pozarabiałem, nie ma co przedwczoraj, nie ma co ukrywać. No i wczoraj też w sumie. Więc te live'y troszeczkę oddają. Ja oczywiście zapraszam każdego. Live'y będę się starał robić codziennie na YouTubie między no około godziną. Lotus, pięknie. 32 na starcie. <laughs> Live'y codziennie będą, myślę, że około godziny 20, 21, nie później. Średnio 2, 3 godzinki, myślę. I będziemy sobie kręcili wasze skrzyneczki. W ogóle jest jedna skrzynka, którą uwielbiam. I tak bardzo ładna bitwa wyszła. 80 kafli, jak dobrze zobaczyłem. Jest jedna skrzynka, którą mi stworzyliście, która jest przepotężna. Ona jest za 35k. Ale otworzyłem ją tak strzelę, że 10 razy i 8 razy mi wypadły te glowsy. Otworzę sobie ją raz. Raz sobie ją otworzę, żeby wam pokazać. No niestety wam nie pokazałem. To otworzę jeszcze raz. Jeszcze raz, no bo to nie może tak się skończyć, że na takim minusie będziemy. No właśnie. Teraz wypadły te glowsiki, więc otworzymy ją trzeci raz i mam nadzieję, że będzie plusik. Że będzie plusik. Oj, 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 niestety. Dobra, wiecie co, nie będziemy jej otwierali, bo jesteśmy 70, no... Ile jesteśmy? 105, 60, 45 kafli w dupę, ale wiecie co, no mam tutaj kilka skinów, których nie muszę tak naprawdę trzymać na ten moment. To będą te, no zrobimy, dobra, 62. To jest nasz balans na ten odcinek. Miejmy nadzieję, że bitwy jakieś oddadzą. Oby. Nie mam pomysłu już, jakie te bitwy robić. Dałbym te igle, lubię te igle, ale one... Kurde, no są fajne te igle, ale nie do końca jednak. Damy igla pierwszego i 3 Olympusy. Coś takiego może stworzymy.
Naprawdę te Vice'y tutaj są, te Vice'y, są Dragon Lore, jest Karambit za 25, jest GUNGNIR za 3 dyszki. Kurde, no może potrafi dać taka bitwa, naprawdę potrafi. Przedwczoraj na live bitwa, no 160 tysięcy <laughs> bodajże wygrana była, więc tutaj Emerald Weby za 3800 to jeszcze nic strasznego, ale tu już White Lotus za 32 i to już jest coś strasznego, bo nie ma chyba szansy już tej bitwy wygrać. No musiały polecieć te Vice'y za 70 albo M9 za 6 dyszek. Niestety, kolejna bitwa przegrana. Na razie idziemy naprawdę słabo. Słabiutko. Wszystko przegrywamy tak naprawdę. Zostało 40 kafli. 40 kafli. Co by tu zrobić? Może 3 te lorki i meduska. Nigdy tej meduzy jeszcze nie trafiłem tak szczerze na tej stronie. Ona tam jest za dwa... Nie, przepraszam, trafiłem. 22 kloki. Trafiłem, napiję się kawki, wybaczcie. No i zobaczymy. W ogóle na live zapraszam, tam bitwy z Bungie były hit po 50 tysięcy, 3 bitwy. Mario wygrał z 300, bodajże prawie 300 tysięcy w bitwie z nami, więc no ładnie sobie zarobił. Okej, no tutaj fajny butterfly za 17. Naprawdę fajny dropik. Posejdonik, powiększamy przewagę nad Crusherem troszeczkę. No i teraz decydująca skrzynka, może w końcu wygramy. No i wygrywamy. Tak mi się wydaje, tak, wygrywamy. Wygrywamy 60 tysięcy, troszeczkę nadrobiliśmy, może nie jakoś bardzo, ale no przynajmniej coś nadrobiliśmy. Zobaczymy, co będzie dalej. Niech to się wczytuje, co zostawiamy. Lorka. Czekajcie, czym się te lorki różnią? Przecież to jest ta sama lorka, tylko jednak jeszcze 19, druga 17 800. Troszeczkę tego nie rozumiem, ale tą za 19 sobie zostawimy. Mamy 93 kafle. Okej, no to fajnie oddało. Przypominam oczywiście o skrzynkach Exp i dziennej skrzynce. No ja skrzynkę Exp już mam Diamond i tutaj lecą naprawdę, mogą polecieć naprawdę fajne skiny. Zobaczcie sobie na ceny i procenty. No jest mocarna ta skrzyneczka. Otwierajcie codziennie, może macie te gorsze, ale zawsze coś tam za darmo dostaniecie na kręcenie, nie? My trafiamy Wildfire'kę za ile? 220. I otworzymy sobie jeszcze tą dzienną skrzynkę. No też jest spoko. Wyleciało mi kilka razy to 14 zł, 8 zł. No teraz no niestety słabo, złoty 40, ale może wam się bardziej poszczęści, więc nie zapominajcie o nich.
No i co? No i co? No, zrobimy jakąś mocniejszą bitwę, ale niestety no boty można tylko do 15 tysięcy, ale zrobimy może za to dłuższą. Zrobimy 3 Fire Serpenciki, 3 Big Ballery, 4 konduktory. Tylko zrobimy coś takiego. O. Na 4 osoby, 10 skrzyneczek. No konduktor chamska procentowa, ale lubi rzucić te 7 czy 10 kapsli. Lubi, naprawdę lubi. Ile jest w ogóle na te... Jest 1% szans na te glowsy, więc wcale nie tak mało. Tak szczerze. Więc ciekawe, ciekawe co to z tego będzie. Pierwszy konduktorek poły za szóstkę. Dla Chada. Kolejny nie daje nic. Następny jeszcze gorzej daje <laughs> niż tamte, więc hit. Przepraszam, musiałem coś sprawdzić. No i czwarty konduktor dalej nie daje nic. No my jesteśmy w plecy dość ostro. Teraz glut. Tragiczny glut. Teraz tutaj ta za trójeczkę talonik. No i tak jest na razie słabo. No dobra, no wierzymy, że Big Baller da radę. No niestety pierwszy tragedia. Drugi daje Posejdonika dla Jerry'ego. Tak jak mówiłem na live przedwczoraj, no Jerry to jest mój nemezis na tej stronie. No i niby Fate, ale i tak tego nie wygrywamy, mam wrażenie. Nie wygrywamy. Czat. Czat o 200 zł. Strasznie słaba bitwa tak naprawdę. Słaba, słaba bitewka. Ja jednak bardziej preferuję te Olympusy albo Lorki, chociaż Excalibury są też spoko. Zrobimy coś takiego, nie starczy, tak, tak nie starczy, ale starczy tak. Okej, coś takiego cykniemy. 14 800, 4 boty. Wybaczcie, muszę sobie liquid zalać, jestem tak nieprzygotowany do tego odcineczka, bo robię to szybko przed pracą i wiecie. Ach, niestety, youtuberzy też muszą pracować. <laughs> Dobra, pokaż co potrafisz, pokaż co potrafisz. O, Excalibur potrafisz. Excalibur potrafi. Howlik. Howlik nie potrafi. Pantera Onka, w ogóle ładny jest ten skin. Chciałbym go sobie kiedyś wypłacić. Igly <laughs> też nie potrafi. Ta bitwa się zapowiada na słabą, no chyba że ja nawet nie będę komentował tej bitwy, tak szczerze. Nawet jej nie chcę, kurwa, komentować. Jeszcze ją wygraliśmy. Takiego ścieka. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wygraliśmy. Okej.
No powiem wam, że ostatnie te dwie bitwy to jest tragedia, dlatego musimy przejść, musimy iść na potężne, potężniaki. Potężniaki, 3 lorki wlatują. Co tu jest w ogóle? Tu jest chyba ta lorka za 30 kafli, maksymalnie za 40. Kurwa, słaba jest ta skrzynka. Znaczy słaba, no jest dużo, jest więcej drogich itemów w porównaniu do Olympusa, ale w Olympusie są jeszcze droższe, bo tam są wajsy za 70, za 60 jest bajonecik, więc no potrafią. Olympus jest naprawdę mocną skrzyneczką. Lora nam nie daje nic. Zaraz będzie tak, że wyzerujemy ten... Oj, a i piątka chyba. Kurwa, zapomniałem, że w lorce nie ma tych za 7 dyszek wajsów. No niestety, przegrywamy kolejną bitwę. No ta już fajna, 53 kafle. Dobra, pójdziemy do tych Olympusów. Olympus ratuj nas, bo jest źle. Olympusiki plus Howlik. 34 kafle zostały, no. Słabo, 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 słabo się zapowiada ten odcineczek. Wygraliśmy na razie tylko jedną bitwę, nie dość, że na bitwach tracimy dużo, dużo budżetu, no to jeszcze straciliśmy na skrzyneczce za 35 kafli z tymi rękawiczkami. Miejmy nadzieję, że w końcu to odrobimy. HOWL, nawet nie będę komentował tego, co dał HOWL. Wierzymy w Olympusa, no on dostaje karambita za dychem, stiletto. Ja pierdolę, co to leci w ogóle? LDLC przegrywamy, bo kolejnego karambita dostaje. Przegrywamy kolejną, kolejną, kolejną bitwę. 40 kantów. No i nie wiem, nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu, co ja mam teraz zrobić, tak szczerze.
Brought me right back to the basics. Chapters I'm writing, despite if I like it, I put it all on the pages.
Nie wiem, jakie skrzyneczki wrzucać.
They only watching to see if I fail, so go at the complacent.
Kurwa, dam szansę Orłowi.
Work on my patience.
No musi w końcu coś dać. Przecież to nie jest możliwe, żeby cały czas takim ściekiem sypał. Tu jest Dilorka, są Wajsy, jest Karambit, są Pandorki, Dilorki są dwie, no kurwa, no przecież nie możesz takimi ściekami cały czas ładować ten Eagle. Ja wiem, że on czasami potrafi, wiem, bo mi dał Dilorkę już, tą za 50. Ten na razie daje Voxa za siódemkę dla Crushera, więc zaczyna się kurwa świetnie. Drugi daje Slingshoty za dziewiątkę, więc kurwa, no co my trafiamy? Co my kurwa trafiamy po 70 zł, kurwa? Wydaliśmy 12 tysięcy w tym momencie, trafiliśmy 4 skiny po 70 zł. To już nawet nie jest śmieszne. 5 skinów po 70 zł. Wydając 15 tysięcy. 300, nie wiem. Nie, no nawet się nie chcę denerwować. Eagle najgorszy ściek na tej stronie, tak mi się wydaje. Nie polecam w ogóle tej skrzynki otwierać. Przepraszam, ale...
Jakieś SMS-y. Już wyciszam. Wybaczcie. Nie wiem, Olympus, Lorka, Holik, nawet nie chcę na tego Howla patrzeć, tak szczerze, Excalibur, coś takiego. 4000 nam zostaje, więc jak tą bitwę przegrywamy, to jest tyle w dzisiejszym odcinku. Więc no, liczmy w końcu jakieś szczęście, cokolwiek. Jakiś dobry dropik. Wajsy, nie, to są za piątkę. Kurwa, zapomniałem, że to jest Lorka. Z Olympusa jakby te wajsy wyskoczyły, to by było inaczej. Trafia X-Raya za 5. Tak na razie ten z fejdzikiem jest przed nami. Tam 21 kafli Amphibiusy. No i co ja mam wam powiedzieć? Co ja mam wam powiedzieć? 90 kafli przepierdolone dosłownie w parę chwil. Nawet więcej niż 90 kafli, no bo no kurwa, no nie żartujmy sobie nawet.
Been on the move.
2, 4, 6 bitew przegranych, jedna wygrana i przed tą dwie przegrane.
I jump ahead too soon. I'm writing despite
8 bitew przegranych, jedna wygrana. Dobra, zrobimy ostatnią.
so I won't go at the complacent.
Zrobimy ostatnią bitwę, bo nie widzę sensu, żeby się dalej męczyć, jak takie coś się dzieje.
Patience at it early till I actually book. One of your favorites. Never said I would be perfect, I'm blameless. I'm just hoping for the best on the daily.
I
Through the test
czekajcie, w aktywnych zobaczymy, czy tam dalej się biją. Oni dalej czekają na kogoś. Ja nie mogę dołączyć do tej bitwy, bo z niej wyszedłem.
No wonder if I wanna come up and they see it's different.
No i co by tu...
High when I bust a
Dobra, dalej wierzę w te Olympusy. Muszę, po prostu muszę. Olympus Eagle, no kurwa, w końcu musi mi ten Eagle dać.
seem like it's moving slow.
To nie jest możliwe, żeby tyle nie dawał.
Me on live, but now I got the key.
8 bitew przegraliśmy, jedną wygraliśmy. No to kurwa, no.
People they please.
No nie żartujmy sobie, dobra? Nie żartujmy sobie.
And it's coming
Eagle daje wajsy teraz, mówię wam. Pewnie nie dla nas, ale będą wajsy, coś czuję. Nawet ten GUNGNIR mógłby być.
before you even order to all take off in the blink of an eye.
Dobra. Nie otwieram więcej tego Eagle'a już na tej stronie. Znaczy w ogóle nie otwieram Eagle'a, bo jest ściekiem. Olympus daje ścieka. Znowu daje ścieka. Jak my wygramy tą bitwę, to się wkurwię. Naprawdę po prostu się wkurwię. No i przegraliśmy. Dobra, wiecie co? 10 tysięcy z bitwy za 15 na 4 osoby, rozumiecie? Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o streamach na YouTubie codziennie około godziny 20 bądź 20:30, 21. Coś w tych godzinach będą. Godzinka, 2, 3. No zobaczymy, jak będzie się kręciło. Na ten moment dzięki za oglądanie. Przypominam o Discordzie, który jest w opisie. Możecie wbijać, pisać. Razem możemy sobie siedzieć na DC, rozmawiać, nagrywać na live. No obojętnie. Obojętnie wszystko, co chcecie. Tak więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, strzałeczka.